Pojezierze Lubuskie. Jestem chyba lubuskie, <laughs> tak mi się wydaje, w krainie jezior. Jezioro Wojnowskie. No i takie urocze miejsca do spacerów. Tutaj na jego brzegu wysoka skarpa. To już jest połowa, dokładnie połowa, dzisiaj jest piętnastego lipca, więc nie ma co liczyć na to, że będą tu jakieś potężne głosy ptaków. Nawet te szuwarowe czy trzciniki, trzcin, trzciniaki, trzciniczki też już trochę prze, e, przystopowały, już się tak mocno nie odzywają. No, trzeba trochę, trochę bardziej rano wstać. Ja niestety wstałem troszkę później. E, a to wszystko przez rolety, które miałem zaciągnięte. Po prostu wydawało mi się, że jest dzień pochmurny. No niestety. Mm. Tak wygląda spacer, poranny spacer wzdłuż jeziora. Jeszcze kapturki śpiewają, słychać kapturki, głównie kapturki, strzyżyk, ale strzyżki prawie zawsze się odzywają. Nawet zimą, jak jest słońce, można usłyszeć. Natomiast no, ja tutaj poluję jeszcze na gęsi gęgawe, które tutaj, gęgawy się tutaj pojawiają. No ale niestety są ostrożne, bo chciałem kilka fotek zrobić. Ale o, widziałem, że przyleciały z pól. Także gdzieś tutaj zasiadły, no więc jest takie małe na nie polowanie. Oczywiście bezkrwawe, bo za pomocą aparatu. Ale na razie nic nie zapowiada tego, że one gdzieś tutaj są, chociaż jak idę w kierunku, gdzie właśnie zasiadły, lecąc z pól. Strasznie du- dużo tutaj robinii akacjowej, chociaż we wcześniejszej e, części e, można było zobaczyć, e, można zobaczyć piękne lipy. No tutaj są sztuczne nasadzenia, no ale piękny bluszcz jest. No i glistnik jest jaskółcze ziele, które tutaj można nadawać. No i kapturki cały czas. I dżit, dżit. To, to są odzywające się zięby. No są też sikory bogatki. No ale to na razie dosyć uboguchno. O, jakiś kos.
O, kowalik gdzieś tam z tyłu. Tutaj macie kowalika. No i widać, że żerują ptaki, bo je widać, tutaj ruch widać. E, słychać za bardzo nie. No już się zaczęły ruchy takie. <clears throat> Takie polęgowe, koczowania. Och. A z północy już lecą ptaki, które migrują z terenów, ze swoich lęgowisk. No i teraz możemy je zobaczyć. A to będzie szczególnie ciekawe na Wiśle, więc jak wrócę do Radomia, to spróbuję wybrać się na Wisłę, na stawy rybne, żeby zobaczyć. A tutaj taką mamy przerwę i wróblaki przelatują z jednego, z jednego drzewa na drugiego. Spróbuję tutaj może zrobić jakąś fotkę. Może coś ciekawego trafię.